Za nami Baja Carpathia, nie zabrakło rywalizacji, emocji, adrenaliny i mnóstwa wrażeń. W niedzielę rajd zakończył się uroczystym wręczeniem nagród. W tegorocznej edycji Baja Carpathia po honorowym starcie z Przedmiejskiego Domu Kultury zawodnicy wyruszyli w ponad 6-kilometrową trasę odcinka superspecjalnego na miejskich Błoniach nad Sanem. W sobotę uczestnicy rajdu zmierzyli się z odcinkiem Krawce i Nowa Dęba, a w niedzielę przejechali trasę wytyczoną w Bojanowie oraz Przyszowie. Do rajdowych Mistrzostw Polski samochodów terenowych, Mistrzostw FIA Strefy Europy Centralnej oraz Mistrzostw Czech w rajdach terenowych zgłosiły się 32 załogi z Polski i Czech. Najliczniejszą grupę stanowili uczestnicy rundy Mistrzostw Europy FIM Europe oraz Pucharu Polski w rajdach Baja, od których wpłynęły 42 zgłoszenia. Na starcie zobaczyliśmy 8 motocyklistów, 22 kierowców kładów i 12 zawodników w pojazdach UTV reprezentujących Polskę, Czechy i Włochy.
Jesteśmy bardzo zadowoleni z kolejnej edycji rajdu Baja Carpathia. Już po raz siódmy organizujemy ten rajd, chyba po raz czwarty w Stalowej Woli. Stalowa Wola jest stolicą tego rajdu i miejscem kwatery głównej. Dziękujemy tutaj współorganizatorom, klubom ze Stalowej Woli, z Mielca. Dziękujemy władzom samorządowym i władzom powiatu, a szczególnie panu prezydentowi. Natomiast impreza bardzo udana, 94 zgłoszenia, 87 załóg wystartowało. Jeden odcinek zrobiony specjalnie dla kibiców na Błoniach w piątek wieczorem. Później cztery bardzo ciężkie odcinki na poligonie Nowej Dębie, w okolicach Bojanowa, w okolicach Stalowej Woli, między 60 a 100 kilometrów. Tak naprawdę nie było zdarzeń. Zdarzenia na każdym rajdzie się wydarzają, więcej spraw technicznych i że tak powiem, kłopotów technicznych z samochodami. Natomiast było jedno zdarzenie związane z zawodnikiem startującym na kładzie, którego została mu udzielona pierwsza pomoc i odwieziony karetką do szpitala, natomiast został wypisany po przeprowadzonych badaniach. Także wszystko szczęśliwie się zakończyło.
Na trasie były też niebezpiecznie wyglądające zdarzenia. Pierwszego dnia rajdu samochód prowadzony przez Klaudię Podkalicką dachował. Na szczęście nic poważnego się nie stało. Pilot Piotr Binaś trafił do szpitala, gdzie został poddany badaniom. Następnego dnia jechał dalej. O wrażenia z tegorocznego rajdu pytaliśmy kilku uczestników.
Trasy były trudne, były bardzo dziurawe. Zaskoczył nas ostatni odcinek, ponieważ doszły nowe partie, bardzo wąskie przez las, nawroty między drzewami właściwie na szerokość samochodu, ale daliśmy radę, jako jedna z nielicznych załóg udało nam się ukończyć rajd.
Strasznie trudny rajd, a dla mnie przede wszystkim. Zaczęliśmy od dachowania, co prawda nie pierwszego i pewnie nie ostatniego, tak to bywa czasami. Natomiast później mieliśmy problem z przegrzewającym się silnikiem, później się zakopaliśmy, pół godziny odkopywaliśmy samochód, więc mieliśmy mały, mały Dakar.
A na koniec napadło wspomaganie kierownicy, więc ostatnie 60 km jechaliśmy bez wspomagania, więc naprawdę męczący, <laughs> męczący rajd. Ale czasami tak musi być, czasami tak musi być niestety. Teraz trzeba tylko po prostu, można powiedzieć, zmyć to z siebie i myśleć już o kolejnych startach. Natomiast no, pogoda dopisała, kibiców full, fajna atmosfera. No szkoda, że tak wyszło. No, czasami jest się u góry, czasami jest się na dole. No i w tym wypadku tak to wygląda. Myślałam, że będę walczyła o czołowe miejsce. Okazało się, że walczyłam o to, żeby dojechać do mety. Chociaż tyle, dojechałam, parę punktów zawsze zdobędę.
Znaczy ja powiem szczerze tak, ja osobiście się ścigam bardziej w rajdach cross country, takich krótszych. To był mój pierwszy start w rajdach typu Baja. Chciałem zobaczyć, jak to wszystko wygląda i tak naprawdę sam do końca nie wiedziałem, czego się mogę spodziewać. Osobiście zawody mi się bardzo podobały, było parę odcinków takich trudnych pod względem kolejn, po cipach na tej zasadzie, ale osobiście uważam, że dobrze mi się jechało, gdyby nie dzisiejsza awaria na pierwszym OS-ie, brak elektroniki w kładzie tam na 70 kilometrze, to by było jeszcze lepiej. Zawody uważam jako udane, jak dla mnie. Organizacyjnie było też wszystko w porządku. Osobiście, tak jak mówię, wszystkie odcinki te trzy udało mi się wygrać z dość znaczącą przewagą osobiście. No i gdyby nie ta awaria, no to bym wszystko wygrał, więc no nie było aż tak bardzo ciężko, jak na co dzień się ścigam w innych rajdach.
Po wszystkich zmaganiach w niedzielę odbyła się ceremonia wręczenia pucharów. Wszystkim zwycięzcom gratulujemy. Tym, którym się nie udało, zachęcamy do startu w kolejnej edycji rajdu, która odbędzie się już za rok.